Dzisiaj pokażę, jak zacząć inwestować na giełdzie od strony technicznej, a więc konkretnie co trzeba przeklikać, żeby kupić akcje czy ETF. Krok po kroku, bez żadnych niejasności i co najlepsze, na prawdziwych pieniądzach. Tak, żeby materiał był praktyczny, zainwestuję też 10 tysięcy złotych. Bez przedłużania przechodzimy do kroku pierwszego. Będzie to wybór konta inwestycyjnego, no bo najpierw trzeba wiedzieć, gdzie inwestować. To nie jest materiał sponsorowany, ale gdybym sam zakładał teraz konto inwestycyjne, to rozważyłbym jedną z trzech opcji: XTB, DM BOŚ albo mBank. Którego z nich nie wybierzecie, to tak naprawdę i tak będzie ok. Najczęściej korzystacie z XTB, więc dzisiaj pokażę, jak obsługiwać właśnie ich platformę, ale zasady są bardzo podobne na wszystkich kontach. Krok drugi to założenie konta. Wchodzimy więc na stronę XTB i klikamy przycisk Otwórz konto. Podajemy e-mail, podajemy hasło i zaznaczamy zgody. Teraz stworzy nam się konto, ale jeszcze nie możemy z niego korzystać. Trzeba je najpierw aktywować, potwierdzając numer telefonu oraz tożsamość. Weryfikacja polega na przesłaniu zdjęć dowodu osobistego oraz nagraniu krótkiego wideo, na którym widoczny jest nasz wizerunek. W niektórych przypadkach może też być wymagany wyciąg z konta. Jest to dosyć intuicyjne i po prostu przechodzi się przez kolejne kroki rejestracji. Przypomnę tutaj, że jeśli XTB Wam nie pasuje z jakiegoś powodu, no to mBank i DM BOŚ też są sensowną alternatywą. No a teraz krok trzeci, czyli zasilenie konta. Mamy już konto, ale żeby coś kupić, no to potrzebujemy jeszcze mieć pieniądze. Także na razie zostawiamy te wszystkie wykresiki i okienka, do których przejdziemy później i bierzemy się za doładowanie, które na całe szczęście jest proste i szybkie. Klikamy duży pomarańczowy przycisk wpłata, wpłać pieniądze i mamy kilka opcji. Ja zawsze korzystam z Blika, bo moim zdaniem jest najwygodniejszy. Wpisuję kwotę, podaję kod i czekam chwilę w niepewności, mając nadzieję, że nie przekroczyłem limitu Blika i nie będę musiał zmieniać ustawień w banku, a tym samym po raz 50. słuchać komunikatu dla starych babć o tym, że
Pracownik banku nigdy nie zapyta mnie o mój trzycyfrowy kod.
okej, głęboki oddech, bezpieczeństwo jest ważne. Tak czy siak tym razem wszystko się udało i po chwili środki są już na koncie XTB. Teraz przechodzimy więc do kroku czwartego, czyli obsługi aplikacji. W tym miejscu są otwarte pozycje. Jeśli dopiero założyliście konto, no to u was ich nie będzie, a przynajmniej byłbym bardzo zdziwiony, gdyby były. Tutaj z kolei są ulubione. Prawdopodobnie będziecie w tym miejscu mieli masę jakichś rzeczy, w które prawie na pewno nie chcecie inwestować, tak samo jak ja. U mnie są tutaj same najgorsze rzeczy, a nawet nie pamiętam, żebym je dodawał. Wiem, że wyglądają niewinnie, ale to tylko pozory. Tych zakładek tak naprawdę najlepiej w ogóle nie ruszać. Czemu? Cóż, XTB będzie wam podpowiadać coś, na czym zarabia XTB, a wy prawdopodobnie będziecie tracić. A nazywa się to CFD. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę dla YouTube'owego algorytmu, a ja już tłumaczę, jak działa ta pułapka. Wyobraźmy sobie, że chcecie zainwestować w amerykański indeks S&P 500, czyli najsłynniejszy indeks akcyjny, o którym słyszeliście już milion razy na każdym filmiku o inwestowaniu.
Wpisujecie więc w wyszukiwarkę S&P 500. Co dostajecie? US 500 z małym druczkiem dopisaną informacją CFD. I wiecie co? Kupując coś takiego wcale nie kupujecie żadnych akcji czy funduszu. CFD to w uproszczeniu taki zakład o to, czy cena wzrośnie czy spadnie. Nie jest to instrument właściwy dla początkujących inwestorów, a moim skromnym zdaniem dla żadnych inwestorów. Prosta zasada do zapamiętania jest taka. Trzymaj się z dala od CFD. Samodzielnie eksplorując aplikację, na pewno jednak na nie traficie. Klikając w te zakładki, większość propozycji to będzie właśnie CFD. Zobaczcie, tu CFD, tu też wszystko w CFD, no i wszystkie kryptowaluty w XTB to też nie prawdziwe kryptowaluty, tylko najczęściej właśnie CFD. No ale co w takim razie robić? Jak żyć? To bardzo proste i jest to krok piąty, zdecyduj, w co inwestujesz. Teraz właśnie pokażę Wam, jak uniknąć tych CFD-ków. Musicie jednak wiedzieć, w co chcecie inwestować. To nie jest porada inwestycyjna i ja nie powiem Wam, co będzie właściwe dla Was, bo to zależy od wielu kwestii, indywidualnej sytuacji, Waszej tolerancji na ryzyko, czy chociażby wieku. Ja osobiście inwestuję w bardzo prosty sposób, kupując ETF-y na globalne indeksy akcyjne. Powiedzmy, że chcę pójść najszerzej jak to możliwe, a więc kupić akcje z całego świata. Odpalam więc sobie taką ściągawkę z nazwami ETF-ów. Są tutaj różne rzeczy, jak chociażby ETF-y na wspomniane wcześniej S&P 500. Ja patrzę jednak na kategorię cały świat i widzę dwie opcje. To bardzo duże, znane ETF-y, więc oba są dla mnie w porządku. I teraz jest ten ważny punkt, który chciałem Wam pokazać. ETF ma swój kod ISIN. To jest unikatowy kod, więc jeśli go znacie, no to już nie ma mowy o pomyłce. Kopiuję więc ten kod. Jeśli też chcecie dostać tę listę i łatwo skopiować kody ISIN, to wystarczy, że zapiszecie się do zupełnie darmowej Akademii Mądrych Finansów. Wysyłam tę listę i kilka innych prezentów od razu w pierwszym mailu. Później dostaniecie wartościowe lekcje zupełnie w gratisie. Wystarczy, że klikniecie w pierwszy link w opisie. No więc jeszcze raz, kopiuję sobie kod ISIN i wklejam w wyszukiwarkę. Akurat w tym przypadku mam dwie opcje, ale obie to ETF, a nie tam żadne CFD. Różnica to waluta, w jakiej wyceniany jest ETF, euro albo dolar. Jeśli inwestujecie w złotówce, to nie ma to jakiegoś ogromnego znaczenia. Teraz mogę więc przejść do kroku szóstego, czyli kupna akcji lub ETF-a. Mamy tutaj dwie możliwości. Po pierwsze, zlecenie rynkowe po każdej cenie. Działa ono tak, że zrealizuje się natychmiast po najniższej możliwej cenie. Kupując coś, co ludzie często sprzedają i kupują, a więc mówiąc bardziej fachowo, coś, co ma duży wolumen obrotu, to rozwiązanie będzie ok. Duże ETF-y się w to łapią, ponieważ inwestują w nie miliony osób. Jeśli inwestujecie w jakąś małą spółkę, no to możecie chcieć skorzystać z tej drugiej opcji, czyli zlecenia stop limit. Ta opcja będzie też przydatna, jeśli chcecie dokonać operacji tylko pod pewnymi założeniami. Zwykle chodzi o to, że chcecie kupić, ale tylko jeśli cena spadnie poniżej pewnego poziomu. Zobaczmy to na przykładzie. Wpisuję tutaj poziom, do jakiego cena ma spaść, na przykład 100. Wpisuję też kwotę, którą będę chciał wtedy zainwestować, no i składam zlecenie.
Będzie ono w zakładce zlecenia oczekujące i zrealizuje się tylko wtedy, kiedy cena spadnie do wyznaczonego przeze mnie poziomu. Możecie też zobaczyć to zlecenie na wykresie jako tę pomarańczową linię. No ale że nie spodziewam się, że cena spadnie zaraz do setki, a jednak chciałbym kupić tego ETF-a, więc anuluję sobie to zlecenie. Klikam X-a, no i już, sprawa została odkręcona. Warto pamiętać, że w przypadku zlecenia stop limit nie mamy dostępu do akcji ułamkowych. Zobaczcie, kliknę sobie jeszcze raz plusika. W przypadku zlecenia rynkowego mogę tutaj mieć wartości ułamkowe, ale jeżeli spróbuję napisać ułamek w zleceniach stop limit, to wyskoczy mi błąd. No a te akcje ułamkowe są fajne, bo pozwalają na większą dowolność i możemy dojechać bliżej kwoty, którą chcieliśmy wydać. A jeśli inwestujemy małe kwoty, to już w ogóle mogą być zbawieniem. Niektóre akcje czy ETF-y potrafią kosztować 500 zł czy więcej, więc chcąc zainwestować stówkę czy dwie bez akcji ułamkowych, no możemy co najwyżej pomarzyć i poczekać, aż uzbieramy większą kwotę, a tego nikt nie lubi. Ja się tym wszystkim za bardzo nie przejmuję, bo tak naprawdę to rzadko korzystam ze zleceń stop limit. Ogromną większość operacji wykonuję na zleceniach rynkowych, gdzie akcje ułamkowe są dostępne. No i tak samo zrobię tym razem. Wpisuję więc 10 tysięcy złotych, potwierdzam, no i już. Prawie cała kwota została wydana. Pamiętajcie o subskrypcji, jeśli doceniacie praktyczny sposób prezentacji. Teraz mogę wejść sobie w otwarte pozycje i na samym dole będzie ta otwarta dzisiaj. Co ciekawe, na pewno będzie ona na czerwono. Wynika to z kosztów związanych z zakupem danego aktywa. W XTB nie mamy prowizji, przynajmniej nie do 100 tysięcy euro obrotu miesięcznie, ale za to mamy dość drogie przewalutowanie, które kosztuje 0,5%. Do tego dochodzą spready i finalnie za każdym razem jest się około 1% na minusie. To naturalne i nie ma co panikować. Jeśli chcecie zminimalizować ten efekt, to możecie otworzyć sobie konto walutowe, na przykład w euro, no i tam przelewać sobie już euro. Niestety, co jakiś czas zmienia się sposób, jak najtaniej przewalutować i przelać te euraski do XTB. Kiedyś wykorzystywano do tego połączenie Revoluta i PayPala, ale opłaty wzrosły i przestało się to opłacać. Później pojawił się darmowy e-wallet, ale po niedługim czasie prowizja wróciła, no i znowu ludzie zaczęli szukać nowych opcji. Mi osobiście szkoda na to czasu, ale takie kombinowanie, żeby ominąć opłaty, może być spoko opcją. Ja po prostu tego nie robię. Na tym etapie wiecie już technicznie, co trzeba kliknąć, żeby zainwestować swoje pieniądze, ale robienie tego bez odpowiedniej wiedzy jest jak igranie z ogniem. Mówiąc wprost, jest duże ryzyko, że zamiast liczyć zyski, stracicie pieniądze. Nie ma nic gorszego niż inwestowanie bez wiedzy i kupowanie czegoś, bo tak powiedział jakiś guru z internetu. Tak więc koniecznie sprawdźcie ten dłuższy poradnik o tym, jak inwestować na giełdzie, żeby złapać podstawy i nie musieć już słuchać guru. Drugiego takiego materiału nie znajdziecie na całym YouTubie. Serio. Zapraszam i do zobaczenia po drugiej stronie.